Dzisiejszą noc spędziłam na wysokości cztery tysiące dziewięćset metrów nad poziomem morza w miejscowości Labu, Lobuche. Nazwa lodży to New E B C Guest House. Tak się nazywa. I standard jest taki jak w zasadzie wszędzie. Dosyć surowy wystrój pokoju, brak ogrzewania i w pokoju jedynie łóżko, łóżka. Noc była trochę zimna i jakoś ciężko mi się spało. Spałam jedynie cztery godziny. Nie wiem, czy to przez wysokość, ale bardziej obstawiam, że jestem już bardziej, bardzo podekscytowana na myśl o nadchodzącej przygodzie, która czeka mnie za dwa, dwa dni na Island Peak. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda pokój. Widok z okna jest jak zwykle fantastyczny. I spójrzcie, jaka pogoda. Piękne, prawda? O, spójrzcie tam przy, przy wodzie, nie wiem, czy widać, ale stoi jak. <laughs> Cena takiego pokoju w lodży to jest pięćset rupii, czyli jakieś piętnaście siedemnaście złotych. Rozpoczynamy drugą część przygody i przenosimy się w okolice Island Peak. Ruszamy w dół z Lobuche przez Dukle i Dingboche, by znów stopniowo piąć się do naszego dzisiejszego celu, którym jest Chukhung. Zostawiam za sobą ośmiotysięczniki i ruszam w kierunku Ama Dablam. Ten widok towarzyszy mi niemal przez całą wędrówkę. Droga w dół jest nieco łatwiejsza. Myślę o kolejnym celu, jaki przyjdzie mi realizować już niedługo, ale nieśmiało rozglądam się również za nowymi wyzwaniami. Jeśli wysokość mnie nie pokona, to warto spróbować wejść jeszcze wyżej. Niestety nie tym razem, bo mój czas w Himalajach powoli dobiega końca, ale jest tu po co wracać. Trzeba tylko przejść próbę na Island Peak. W końcu nie wiem, jak zachowa się mój organizm powyżej sześciu tysięcy. Takie myśli kołaczą się w czasie drogi w mojej głowie. Cały czas czuję się świetnie, ale prawdziwy sprawdzian dopiero przede mną. Docieram do rozwidlenia dróg. Zaledwie dwa dni temu szłam tędy z Pheriche, ale nie będę tam wracać. Kieruję się do Dingboche.
Nogi same mnie niosą, a panorama, choć po tylu dniach już całkiem znajoma, nadal mnie zachwyca. Ama Dablam hipnotyzuje. W przeciwnym kierunku poruszają się wędrowcy równie jak ja zahipnotyzowani i przyciągani jak magnes przez ośmiotysięczniki, które zostawiłam za plecami. Tyle już razy mówiłam, że to najpiękniejsze miejsce, w jakim byłam, ale mam ochotę znów to powiedzieć. I choć Ama Dablam schowała się w chmurach, co jakiś czas się odsłania i onieśmiela swoim majestatem. W dole już widać Dingboche. Po krótkim odpoczynku ruszam do Chukhung. Droga jest nieco zalana. Kilka razy gubimy ścieżkę, a w końcu dochodzę do miejsca, którego nie spodziewałam się zobaczyć. Z daleka dostrzegam pomnik z powiewającymi na nim flagami modlitewnymi. To pomnik ku czci Polaków, którzy zginęli, próbując zdobyć południową ścianę Lhotse. Wśród nich wybitnego polskiego himalaisty Jerzego Kukuczki. Ciężko mi ukryć wzruszenie.
Kukuczka był dla mnie bohaterem z dzieciństwa. Kiedy ja byłam dzieckiem, mówiło się o nim bardzo dużo i myślę, że był naprawdę wybitnym himalaistą i miał wpływ na to, że zainteresowałam się górami i miał wpływ na to, że, że teraz jestem w tym miejscu, w którym jestem. Ludzie, którzy tutaj przyjeżdżają, zostawiają po sobie jakieś pamiątki. Jest tu bardzo dużo polskich flag, są nawet medale z jakichś różnych <laughs> biegów. I to oznacza, że nie tylko dla mnie jest to ważne miejsce.
Pomnik stoi u podnóża południowej ściany Lhotse, która teraz jest w chmurach. Do końca wędrówki pozostaje jakieś pięć minut drogi. A już w kolejnym odcinku główny cel mojej wyprawy – Island Peak.